Na czym polega hipnoza tak naprawdę?
Tak naprawdę jest to stan umysłu, naturalny stan umysłu, w którym wykorzystujemy tę właściwość, że ulegamy sugestiom bez ich analizowania. Dzięki temu możemy dokonywać zmian, uzdrowić nasze ciało, zmienić nasze nawyki, czy pozbyć się nałogów.
Zawsze sobie wyobrażałem, że takie seanse hipnoterapeutyczne są w takich gabinetach, gdzie jest, wiesz, ciemno, świece, yy, relaksacyjna muzyka.
Mm.
Tutaj jesteśmy w takim miejscu na łonie przyrody, właściwie w plenerze, ale rozumiem, że to też jest dopuszczalne, tak?
Oczywiście, wszystko jest w nas. Jeżeli mamy na to zgodę, żeby robić w takim miejscu spotkanie z naszą podświadomością, to czemu nie? Również możemy robić to poza gabinetem.
Jasne. Czy w takim razie już jak jestem w tak zwanym stanie hipnozy, to rozumiem, że jestem cały czas świadomy.
Mm.
W każdej chwili mogę to, nie wiem, przerwać, wyjść z tego. To nie jest tak, albo się wyspać po prostu, albo zasnąć najnormalniej w świecie, tak?
Albo się wyspać. I normalnie, najnormalniej w świecie zasnąć i się wyspać i obudzić się o odpowiedniej porze.
To czemu jest tak, że czasami niektórzy się boją tej hipnozy, myśląc, że to wprowadzi jakiś taki stan, zmieni, przekieruje człowieka, nie wiem, zmieni jego stan umysłu?
Zobacz, jak często ulegamy sugestiom mediów. Wierzymy w jakieś informacje w filmach podawane, które przede wszystkim dotyczą naszego umysłu, czyli tej części nas, która nie jest tak do końca zbadana, tak? Do tego, odnośnie umysłu jest tyle różnych teorii, tyle różnych praktyk. I boimy się tego, co nam ktoś może w tym umyśle zrobić. I filmy wykreowały hipnozę jako narzędzie właśnie takiej mentalnej kontroli naszego umysłu. Dlatego się boimy, bo dotyczy nas samych. Bo jak mówi Dave Elman, tak naprawdę jedyną przeszkodą w wejście w hipnozę, w trans jesteśmy my sami.
Czyli nie bać się. Nie bać się dlatego, że, że co?
Oczywiście. Że jest to bezpieczne przede wszystkim, bo wykorzystuje naturalny stan umysłu, jakim jest trans. W transie jesteśmy po kilka razy dziennie, wstając, kiedy jeszcze nasz umysł świadomy nie jest włączony, jeszcze jesteśmy tacy le-, tak le-, tak lekko śpiący, to jest trans. Kiedy czytamy książkę i ominiemy akapit, nie pamiętamy, co było. Byliśmy w transie. Kiedy oglądamy film, co było w ostatniej scenie? Nasz umysł się wyłączył, przeszedł na ten naturalny stan transu. Więc ten stan umysłu jest po kilka razy w ciągu dnia. Właśnie w hipnozie wykorzystujemy to, co jest naturalne, w zgodzie z nami, zatem bezpieczne. A zachodzi tak szybko, bo trafiamy w punkt. Rozluźnij uda, kolana.
łydki, stopy i pozwól sobie na zagłębienie się w siebie, dotarcie do swojej wewnętrznej mądrości. Pozwól, aby prowadził cię twój wewnętrzny uzdrowiciel, który doskonale wie, gdzie cię zaprowadzić, co pokazać, na co jesteś gotowy. To wszystko jest w tobie. Tak jak ja jestem z tobą na sto procent. Ty również bądź ze sobą w tej pięknej podróży na sto procent.
Małgosia, podobno dzięki hipnozie y, można rzucić palenie.
Jeżeli masz wewnętrzne przekonanie, że chcesz pozbyć się tego nałogu, a nie tylko dlatego, że wypada, że przeszkadza ci to w pracy czy w rodzinie, tak? I jeżeli jest to czynnik wewnętrzny, twoja motywacja, to ja cię będę w tym wspierać, prowadzić i rzucisz to palenie.
No ale
Ale jeżeli gdzieś w środku chcesz zwyczajnie palić, zwłaszcza, że to będziesz palił i bez sensu robić sobie wyrzuty, bez sensu stawiać sobie opór i siebie maltretować, jeżeli sprawia ci to przyjemność.
to pal dalej.
Ja oczywiście nie namawiam do palenia, bo jest to bardzo szkodliwy nałóg. I teraz, kiedy zacznę liczyć od pięciu do jednego i powiem jeden, przeniesiesz się w miejsce swojej mentalnej relaksacji. Przyjemne miejsce, twoje miejsce, tylko dla ciebie. Może być gdzieś nad wodą, w lesie, na polanie, gdziekolwiek, gdzie wskaże ci twoja podświadomość, kiedy powiem jeden, pięć. Zbliżasz się, być może już tam jesteś, do miejsca swojej mentalnej relaksacji. Cztery. Zagłębiając się w siebie jeszcze bardziej. Trzy.
Też słyszałem, że mm, hipnoza y, pomaga zajść w ciążę.
To jest właśnie w umyśle podświadomym. Czasami są blokady. Mam e, trójkę dzieci z hipnozy. Miałam trzy klientki, które borykały się z...
Czy swoje dzieci masz z hipnozy?
Nie, nie, nie.
Nie, nie.
<laughs> Z hipnozy klientki, tak.
A klientki, klientki, które dzięki tobie...
Tak, są szczęśliwymi mamusiami.
No co ty gadasz?
Wszystko z ciałem było okej, ale gdzieś był jakiś problem. Nie dochodziło do zapłodnienia, nie powstawał zarodek, pomimo nawet zabiegu in vitro. I ciało po prostu nie przyjmowało tej małej istoty, tak? I jest jakaś blokada w umyśle czasem, która to powoduje. I docieramy do tej blokady najczęściej w regresji, czyli cofamy się Wykorzystując dostęp do pamięci permanentnej, umysłu podświadomego, cofamy się do pierwszego momentu, w którym taka blokada zaistniała, w którym zaistniało wydarzenie, że na przykład dzieci to jakieś utrapienie, że dzieci wiążą się z chorobą, z, dzieci wiążą się z utraceniem wolności, ze zmianą ciała, a to już jest tak, zwyczajnie jakiś strach, który blokuje mm, otwarcie się na, na ciążę.
Czy jakiś strach po prostu. Mhm.
I jesteś tam. Adamie, jakie to miejsce? Możesz swobodnie i wyraźnie ze mną rozmawiać.
Las.
Las. Jesteś w lesie. Jest dzień, noc.
Dzień.
Jaka pora dnia?
Nie wiem, jest jasno.
Jest jasno. Jaka pora roku?
Ciepło jest.
Jest ciepło. Jaki to jest las?
Sosnowy. Słynny program w T V N-ie Hipnoza.
Mm.
No, te opinie no, nie były dosyć pozytywne generalnie, bo ja też jak to oglądałem, no to miałem swoje jakieś tam zdanie na ten temat.
Mm.
Czego tam zabrakło, albo czy to w ogóle było prawdą?
Jest to zupełnie inny rodzaj hipnozy. Hipnoza sceniczna jest bardzo specyficzna. I też jest okej. I to, co się działo, rzeczywiście było pod wpływem sugestii i zahipnotyzowania. Zabrakło mi właśnie takiego wyjaśnienia, jak działa hipnoza, dlaczego, co tam w środku im kazało pewne rzeczy robić, żeby trafiło to do takiego właśnie tego umysłu logicznego, który chce zrozumieć. Chce mieć przeanalizowane punkt po punkcie i chce zrozumieć, co się działo, dlaczego te osoby właśnie wykonywały polecenia i czy na pewno nie udawały, tak?
No właśnie, no bo to myślę, że większość ludzi uznała, że to jest, no to są takie wygłupy, udawane wygłupy, no.
Mm. Wygłupy. Mm. Poczuj tą przyjemność płynącą z tego miejsca, twojego miejsca, miejsca twojej mentalnej relaksacji i zachowaj to uczucie spokoju, kiedy jest ci po prostu dobrze. Uczucie relaksu. Właśnie tak. Bardzo dobrze.
A nie miałeś takiej sytuacji, że na przykład, nie wiem, gdzieś przy-, przychodzisz do urzędu załatwić jakąś sprawę i pani, która tam siedzi za biurkiem, jest no, nieprzychylna jakby twojej prośbie i mówisz Adin, dwa <laughs> i załatwiasz sprawę?
Mm. <laughs> Wiesz, że nigdy na to nie wpadłam. <laughs> Po prostu przychodzę z uśmiechem e, i grzecznie odzywam się do, do, do osób, z którymi mam do czynienia, tak?
No kurde, no trzeba, trzeba może to wykorzystać, wiesz. No bo rozumiem, że możesz wyczuć, e, znając się na tym, co robisz, kto jest, e, kto może być podatny, tak?
Mhm. Podatny. Tak, mogę wyczuć, e, ale ojej, nie odważyłabym się, to jest tak nieetyczne.
Nie korzystasz z tego.
I teraz, kiedy policzę do trzech, powiem trzy, otworzysz oczy. Jeden, wracasz do tu i teraz. Dwa, twoje mięśnie zaczynają pracować. Trzy, otwierasz oczy. Dziękuję. Jak się czujesz?
Dobrze.
Jak odczuwałeś ten stan, w którym byłeś?
No tak, miałem takie, tak chodziłem, szyszki były i było tak jakby to był taki las, nie wiem, nad morzem, taki jakiś taki sosnowy w ogóle na zasadzie, że taki przerzedzony.
Mhm. Mhm.
Są czasami nad morzem takie, takie lasy, tak jakby to było gdzieś tam po prostu, na wydmach, no.
Mhm. Tak, tak. Na wydmach. Mhm. Mhm. I to jest ten fenomen też y, hipnozy. Fenomen halucynacji, czyli wyobrażenia sobie, bo są halucynacje wzrokowe, te, które doświadczałeś, dotykowe, czułeś ten piasek. Nie objawiły się halucynacje węchowe, zapytałam o zapach, nie czułeś zapachu, ale też wiele osób czuje zapach, czuje wiatr na ciele. To są fenomeny hipnozy, jedne z wielu.
Czyli po prostu, no tak, no. No, dobrze.
Gratuluję pierwszego doświadczenia.
Pierwsze doświadczenie. Żyję.
Żyjesz, uśmiechasz się.
No, no i ciepło mi jest.
Jest ci ciepło w futerku.